A to jest otwarte? Zamknięte. A niech to gęś kopnie. Dobra, jadę. Jestem urzędnikiem, jestem urzędnikiem. Też będę mógł mówić. Stop! Ręce do góry! Jestem urzędnikiem państwowym. Proszę mi oddać wszystkie swoje oszczędności. Oni co mi będą mogli zrobić? Nic! Nic a nic. Nie ma takiej możliwości. Siema Legia, siemanko, nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem? Kurwa, no i weź teraz napisz biznesplan. <laughs> Ja nie mam pomysłu na Big Jimmy'ego, właśnie o co chodzi teraz. Ja po prostu się krząta po mieście. Kurde. Nie, adwokat to odchodzi. Adwokat to jest słabo płatny, co ja będę kurwa jeździć po komisariatach? No ale biznes kurwa odbierze mi cały fan z tej gry, wiesz, o co chodzi. Jak wejdę w biznes, to stanę się takim gościem, co będzie mówić lol, coś mi się w oczach mi się coś zwiesiło. Ej, mam pajączka mam. Mam pajączka jak coś. ZW, ZW. I będę pisać taki opis. Będę robić tak, nie? Będę stawać tu, jak nie będę mógł, przy komputerze będę i będę pisać opis. O, i będę tak, nie? Zamyślony. <laughs> Na urzędniku będę robić fałszywe umowy. Podpisywać, wiesz, mógł okradać ludzi na to, że jestem urzędnikiem. <laughs> Kurwa, a co na myjni będę robić? Na myjni to będę mógł ludzi myć, nie? Samochody.
Jeszcze muszę pomyśleć.
Siemano, Sygal!
Siema, siema.
Co tam?
A głodny kurwa jestem, muszę coś, wiesz, zjeść sobie.
Czaję, czaję. No, łapówki będę mógł brać. Siema, profesor, a.k.a. Miguel. Jeśli dobrze myślę. Zepsute kanapki. Kurwa, jadę do tego, do hurtowni. Zagi! Biuro, albo faktycznie ten myjnia z happy endem, nie? A co wy myślicie, co by było lepsze? Bycie urzędnikiem, kurwa? Big Jimmy a.k.a. urzędas? Najlepszy urzędarz w twoim mieście? Czy pierdolony Big Boss, kurwa, myjni? Ale myjni to ja nie muszę wcale dostać, wiecie, o co chodzi? Myjnie to kurwa dostanie ktoś, kto najbardziej społeczny pomysł rzuci.
Urzędas. No dużo roboty może być na urzędniku, ale... No właśnie, kurwa, może myjnia, no. Ale to weź ten biznesplan napisz. No może być w sumie też. Ludzie do urzędasów to przychodzą, wiesz. No ale zobacz, z drugiej strony to taki urzędnik. Taki urzędnik na przykład. To ja bym komuś musiał samochód przepisać. Wiesz, ludzie może będą się zgłaszać teraz coś takiego. I z drugiej strony, kurwa, czy ludzie będą na myjnię przyjeżdżać? Gdzie ta myjnia miałaby być? U Ding Dong, Pang tego Dong Pianga? Ty to ten Dong Piang dostaniesz, kurwa, tą myjnię, na pewno. Przecież oni, kurwa, mają tą myjnię. Zaraz zadzwonię do niego, się zapytam. Do you ping? Nie odpowiada. O, bana chyba dostał już. A gdzie jest Kozbala? Tete, kurwa. O, Tete ciekaw, czy jest. No ja bym jeszcze te kanapki mógł napierdalać, nie? Ale to już teraz to jak nie pójdę do nich, kurwa, o kanapki prosić. Jest, jest, tylko że ja często w parku jestem, więc nie mam. Kurde, kasza by mi się przydała. Nie mam nic z kapusty żadnej. O, otwarte. Podjadę sobie chociaż do bankomatu. Idę ten, pojadę zaraz na hurtownię. I... No nie, no to już kurwa, to będzie tak samo jak na Smoke on the Water z drugiej strony właśnie. No to będą te zobowiązania na 100%, ale w sumie na myjni, kurwa, to ja nie będę musiał tam stać. Pracowników zatrudnię, ludzie będą chętni, żeby pracować na pewno. Oh, here we go, money talk.
Here comes the money.
Money, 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 money.
El Profesor, 2 złote i 50 groszy, siema Big Jimmy La Famiglia Caputo pozdrawia, trzeba uzupełnić dniówkę streamerska, bo należy się za dobry content, pozdrobyczku.
Dzięki, El Profesore K. Caputo Familia. Witam, witam. Jeżowie pytam. Dobra, mam 5 dych na taksówkę swoją. Ale budy to już kurwa, budek to jest w chuj już. Wszyscy kurwa na te budki tylko. Ja zaraz muszę skołować te kanapki. Zrobić. I ten.
Więc taką budkę z takosami to sobie mogę otworzyć, kurwa, bez biznesu w grze. Taka prawda. Wezmę takiego wana, zapierdolę, kurwa, zaraz rozstawię się z kanapkami i będzie gitara. Dopóki urzędasy nie wpadną. Biznesplan to się napisze w ChatGPT, kurwa, no w sumie. No ale, wiesz, ja chciałbym to oryginalnie zrobić. Dobra, poproszę. Dzięki Sluchet za followa. Siemasz.
Siemano. Co u ciebie?
Dobrze.
Here comes the money.
Here we go! Money talk!
Here comes the money. Money, money, money.
Mentorno podkreślenie, 4 złote i 20 groszy.
Yo! 4 zł i 20 groszy kolejne, dziękuję bardzo! Tu się uzbiera dycha, dycha 40 chyba. Nice, kurwa, prawie dniówka streamerska wyrobiona. Słuchajcie, jeszcze tylko trochę streama, bo zaraz pewnie pierdolnie dniówka streamerska i się zawijam, papa! Pa! <laughs> Żartowałem. Dzięki to ja Piątek za followa. Zaraz napiszę kurwa SMS-a tylko na tym pierdolonym sicie. Zaraz. Super Big Taxi. Zaprasza. 6562 7777. Limousine. Już za późno. Haha, 4:20. O!
Oh no.
Lampucero! Jak jeździsz? O kurwa, klikła w kalendarz.
Not again.
Fuck you! O kurwa. Hamuj kurwa tym samochodem! If you don't know, then you know. Jazda! A popatrzymy, co tam na ogłoszeniach, może ktoś coś sprzedaje ciekawego. Giga, giga, kurwa, giga. <laughs> O, ale śmieszne.
Pierdalaj się! Gdzie jedziemy? A dobra, spoko, znam te rewiry. Na spokojnie, spokojnie, zawiozę cię w całości, w jednym kawałku garnuchu. Patrz teraz. Wiesz to, jak się zaczyna dupą, nawet nie musiałem ręcznego zaciągać. <laughs> Jak jest? I się nie bój, na pewno ci się nie stanie. <laughs> Tak, tak. No. Yo! Przejechałem zjazd przez ciebie! Nie dygaj, nie dygaj na robocie! Jedziemy, zaraz będziemy! Co, już się wkurwiasz? No, kapuściaku. Skręcę cię garnuchu? Yo! Serio? Może powinienem przestać tego używać, co? Yo! Nie dygaj się! Kapuściane łbie. On też będę mówić kapuściane łbie. <laughs> Albo czajniku. <laughs> Tak będę mówić. Sorry. Wypierdalaj z tej taksówki! Siema, Rogul. Thirsty. Oh. I live. So. And if you don't know, then you know. Giga. <laughs> Gigu. <laughs> Dobra, jadę prosto na skróty. <laughs> A, plan filmowy, nagrywajcie mnie, jak jestem pojebany. Rękaw. Druga strona. Odbitka. Siemano, El Profesoro, dzięki za follow. Szrogi! Popapraniec jedzie ulicami Los Santos. Ulicami Starego Nowego Miasta. <laughs> No contact, no contact. <laughs> Dobra, to jest w lewo.
No to słuchaj, to nie jest takie proste jeździć samochodem. Wsiadaj! Ciemnuchu! Kurwa, nie powinienem tak chyba mówić. Dziwnie, głupio mi się z tym czuć. Wiecie, jak powiedziałem takie słowo. Zielone było! No, jak się trąbi, to normalnie jest zielone. Nie chcę dostać bana. Albo za 4 dni. Czemu jest taka rozbieżność? Pewnie normalnie powinieneś za 4 dni, ale się odwołujesz. Hamburger menu? Jaki kurwa hamburger menu? Yo! Proszę mnie nie zagadywać, jak w pracy jestem. Później się dzieją takie rzeczy, jak się dzieją. Ja pierdolę, co to kurwa za fail driving jebany. No nie! Nie! Stój, stój, zgredek! Kurde, przepraszam pana, bardzo pana przepraszam. Bo ciągle patrzę na czat, wie pan, tu obok na laptopu mam normalnie czat odpalony i ciągle na niego zerkam i tworzą się takie rzeczy, a nie inne. Rozumie pan? Mam nadzieję, że to nie wpłynie na pieniądze, które otrzymam za kurs, który dla pana realizuję, co? Nie wpłynie. Dobra, dzięki. Kurwa, co z tą taksówką jest nie tak? <laughs> No co to jest za emotka? <laughs> Szczerzy zęby. To jest stary E, szczerzy zęby. Kurwa! Zaraz, czekajcie. O, działa. Sorry, mam rozjebany kabel od drugiego monitora i... No. No, trochę tak. <laughs> Teraz monitor mi się na żółto zapalił, więc musiałem się zatrzymać. Wiecie, o co chodzi. Ej, jeżeli jeszcze nie masz tu followa, ziomek, na tym kanale, to zostaw followa, rozumiesz to? Zostaw followa! Zostaw dla mnie followa tu! Bo jeszcze, słuchajcie, w ogóle przez weekend wjebałem 200 followów. Na Twitchu. Ta streama nawet nie było. <laughs> Nieźle, co?
A, co? <laughs> Dzięki, Wojtas! <laughs> Dzięki! Siemano, Orteczek. <laughs> Ja pierdolę. Myślałem, że do Paleto jadę i sobie jadę, patrzę sobie w czat. Już chciałem, wiesz, Paleto to bym miał zajebisty kursik powrotny. O tutaj też taka chujowa miejscowa, to dostanę za nią 300 chyba. Chcę spotkać się w ogóle Stevena Kendricksa chciałbym spotkać. To jest moje największe marzenie w tym momencie, jako Big Jimmy. Dobra, pan wysiada. Co kurwa, 100 baksów? Jak się spoci, to nieśmieszne i się tam razem pałujemy z torcikiem jeszcze. Mhm. Przykro. Przykro wobec tego. Ale spoci. Wchodzę na różne ostatnimi czasy streamy sobie zerkam. No to spoci kurwa za każdym razem jest. Go u mnie nie ma. Już powiem wam tyle, to już to, że Spociego nie ma, to jest gorsze nawet niż to, co napisał Mentorno na pewnym streamie, tak? I jaką klasyfikację streamerów ustawił. <laughs> Pierdolę. Ale i tak jest podium, więc i tak jest git. U ciebie też Orteku często widzę. Ale ty od zawsze jesteś kurwa sporadycznie. <laughs> No Mentorno napisał tak. 1 Evron, 2 Masle, 3 Benjamin Grucha. Yo! Ty czekaj, coś miałem zrobić po kursie. Ale zapomniałem. Gdzieś to pewnie mam wyżej napisane, przypominajkę, ale... Przejadę się jeszcze. Crazy. Yo! <laughs> Zajebistą macie chronologię. Kurwa, na drugą stronę musiałem przejechać Fortu Zancudo po jakiegoś jeepa znowu. Co to ma znaczyć? Ale zaraz mu pokażę, jak Crazy Taxi Driver zajeżdża. Zapraszam. No jeszcze muszę.
Pisikela? Serio? To jest chłop z Podlasia? <coughs> To Bimber chyba umie pić. Pewnie jest swojak. Jak jest swojak, to G, kurwa. Kasperny nie lubi pisikeli tylko ze względu na to, że Kasperny się wychował na Złotej w Warszawie. Na 30 piętrze. Na 30 piętrze. Nie lubi wszystkich, którzy są poniżej 30 piętra. Lubi tylko powyżej. I Roberta Lewandowskiego. No chciałbym Kasperny akurat. Bardzo bym chciał, kurwa, żeby to była prawda. Chciałbym, żebyś pewnego razu powiedział... <laughs> Chciałbym, Kasperny, żebyś pewnego razu powiedział, że tak naprawdę to nie kupowałeś tych subów i wszystkiego, bo to była tylko lekcja dla mnie, żeby zobaczyć, czy tak naprawdę jestem spoko gościem i pierdolną mi jakiegoś kurwa donata, nie wiem, na 250 koła, 300. Może być w dolarach. Yo! Yo! Co za wariat. Pan Bestia? Pan Bestia z Polski? Haha, bokik, lubisz co? Lubisz jeździć bokiem? Lubisz boks? Ciekawe, czy jest taka animacja z rękawicami bokserskimi. <laughs> Jak ja stoję, to zaraz będę się bić. Yo! No pewnie za czasów Vice City, bo... O! Kurwa mać, ten wózek już jest rozdupcony w drobny mak. Ja już kurwa nie będę nim jeździć. Ja tego zwrócić, oddać i zgarnąć pieniądze z powrotem. No to ja nawet nie wiedziałem, że ktoś taki istnieje wtedy. Nawet nie wiedziałem, co to jest strefa. Znaczy pewnie oglądałem na YouTubie jakieś filmiki, ale nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi. O, to jest fajna piosenka.
To jest Jezus Roxen. Kurwa! Ja pierdolę, kurwa mać! Co to jest za taksówka, za taksówkarski rajd jebany? No skręcił, myślałem, że pojedzie prosto. Jakby pojechał prosto, to bym pomógł. Ale nie chciał skorzystać z pomocy. No, dzisiaj słabo idzie to zarabianie kasy. Chyba pojadę zaraz na te pierdolone kodeiny, tylko że nie wiem, gdzie to się później sprzedaje. Znaczy, gdzie się odbiera te paczki. O, 300 chociaż, dzięki. Ty piara jebana jaka. Dobra, jadę. Wyjebane w tą robotę, jadę zdać taksówkę, kurwa, i w chuju to mam. <coughs> Dobra. Mówisz, masz. Wiesz co, Klapi, bo sobie boty kupiłem. <laughs> Żart. Boty sobie kupiłem po prostu, wiesz, 40 botów za 600 zł było. Dlatego nikt tu nie pisze oprócz Kaspernego, Orteczka i ten. I oprócz Szymiego. No i Dresułek też był zaprogramowany tak, że wiesz, że ma przyjść, przywitać się, jak ktoś nowy napisze siema. Indian boats, Indian boats, best boats, best service here. O, młody Benek, to nawet z polskimi nikami wziąłem, wybrałem sobie. Best service in Europe, Indian boats, Indian boats, Reye shit, Reye shit. My name is Reye shit, I'm your help here now. Ej, yo, gościu! Ale masz obolałe ciało! Ja pierdolę, to widać na pierwszy rzut oka! <laughs> Ale akcja! <laughs> Na razie! Czubku jebnięty, kurwa, naucz się, kurwa, grać w roleplay, zjebie pierdolony.
Co? Zwracam. Ty, opierdoliłeś mnie na 50 baksów, skurwysynu. Ojebałeś mnie, kurwo, na 50 dolarów, rozumiesz to? Ja nie chcę tej twojej taksówki, dawaj mi 50 baksów.
Pan zwróci po prostu pojazd.
Dawaj mi, kurwa, 50 baksów! Dawaj mi, kurwo, 50 baksów!
No spokojnie. Nie ma co się.
To ty oddawaj, ty dawaj. Ty dawaj 50 baksów za niego.
Może poproś ładnie, a nie.
Dobrze, przepraszam, przepraszam, ma pan rację, ma pan rację.
Boże, reklamują się.
Bardzo przepraszam. Pan jest szefem. Pan jest szefem, tak?
Nie, sorry, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie, spokojnie, to nie.
Myślałem, że pan jest szefem.
Nie, masz 5 dych.
Dziękuję bardzo. Bardzo panu dziękuję. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.
Miłego.
Of watching sports and interject the nonstop laugh a minute fun of statistics.